Pan Piotr Wasilewski, trener Żyrardowianki Żyrardów. Panie trenerze, ten mecz był niezwykle ważny dla obydwu ekip, dla drużyny z Mławy, dlatego że chce się wydostać z tego ostatniego miejsca przed fazą play-out. Wy macie pięć punktów straty do drużyny Mosu Wola, która w tym momencie zajmuje bezpieczne szóste, szóste miejsce. Przegraliście trzy dwa, no i chyba troszeczkę sobie pokrzyżowaliście plany.
No, znaczy tam raczej w tym sezonie nie liczyliśmy, że będziemy walczyć o szóstkę. Mamy tam taki kalendarz, a nie inny. Także ten mecz no, był tylko w wersji psychologicznej bardziej ważny, że przed play-outami, bo być może będziemy grali z Mławą, być może z Ozorkowem. To jeszcze nie wiadomo, także nie napinaliśmy się, powiem tak.
A którego z rywali chciałby pan w fazie play-out?
Nie stanowi, czy, czy, czy to na pewno u siebie wygraliśmy z Mławą trzy zero i z Ozorkowem trzy zero i te mecze były podobne, także no wiadomo, że nam ciężko gra się w Mławie, także no teraz będziemy jechali do Ozorkowa, zobaczymy jak tam, no, <laughs> komu będzie, gdzie będzie lepiej.
Rozumiem, że przewaga własnego parkietu to ma być ten atut kluczowy w tych, w tych pojedynkach.
No w tej lidze tak to wygląda, no, że, że własna hala jednak daje dużo.
Filip Kowalczyk, najlepszy zawodnik meczu w oczach tutaj trenerów. Meczu oczywiście Zawkrza z Żyrardowianką. No właśnie, mecz wygrany trzy dwa, to chyba cieszy, chociaż liczyliście pewnie na zwycięstwo za trzy punkty.
No jest pewien niedosyt, bo chcieliśmy to właśnie wyciągnąć tutaj trzy punkty. No ale ciężko było, ale udało się. No trzy dwa, punkt stracony, ale cieszmy się ze zwycięstwa.
No właśnie, najważniejsze są te dwa punkty, które zdobyliście. One was, myślę, że przybliżą teraz do Ozorkowa. Ozorków gra, gra dzisiaj trudny mecz, raczej, raczej z którego nie wyciągnie punktów, więc y, przybliżycie się do Ozorkowa. Jeszcze macie dwa ostatnie mecze, więc jest chyba szansa na to, żeby prześcignąć ten zespół.
No teraz liczymy jak najwięcej, żeby w każdym, w każdym meczu coś, coś, coś urwać i, i jakieś tam te punkty ciułać. Wiemy, że czekają nas już yy, play-outy, także no, no gramy na, na ten mecz był na, na następny i, i tak po kolei, i żebyśmy, żebyśmy się coraz lepiej zgrywali, żeby na te play-outy być przygotowani.
Trener Zawkrze Mława, pan Grzegorz Kuciński. Przede wszystkim chciałem pogratulować dwóch punktów. One są pierwszymi w dwa tysiące trzynastym roku, no i w ogóle pierwszymi od dłuższego czasu tak naprawdę zdobytymi przez pana zespół. Myślę, że liczył pan pewnie na trzy punkty, ale te dwa to taki dobry prognostyk na te ostatnie mecze, które będą najważniejsze w tym sezonie.
No tak, podchodziliśmy dzisiaj do meczu z Żyrardowem jak do ostatniej szansy, żeby jeszcze utrzymać się w tej kolejce o dobre miejsce w barażach i liczyliśmy na trzy. Zresztą pierwszy set i gra w następnych zwiastowała, że mogło być. Był to ciężki mecz, bo wiadomo, nerwowy, ale zwiastowało wszystko na to, że będzie dobrze. Natomiast w czwartym Secie, no niestety ja nie lubię jako trener mówić takich opinii, ale no wręcz karygodna postawa sędziego, który sędziował, wytrąciła tak z równowagi, że praktycznie wygrany czwarty set stał się łupem, zresztą w takiej dramatycznej końcówce Żyrardowa i musieliśmy przystąpić do tiebreaku, gdzie już raczej panowaliśmy nad sytuacją. Ale na pewno bardzo ciężki mecz, bardzo biorę w ciemno te dwa punkty, ale na pewno ja jako trener liczyłem, liczyłem po cichutku na trzy.
W każdym secie praktycznie oprócz tiebreaka musieliście gonić rywala. Czym to było spowodowane?
Oj, jest... <laughs> Moja drużyna zresztą jak już w większości meczy w sezonie właśnie po wygranym secie z reguły pierwszy, bo i z Hajnówką, i z Międzyrzeczem, i z wieloma lepszymi drużynami dekoncentruje się i wtedy przeciwnicy odskakują na te trzy cztery punkty. Czasami się to uda dogonić, a czasami nie. I ta energia wydatkowana jest niepotrzebnie czasami. No niestety taki styl posiadają zawodnicy, troszeczkę dekoncentracji. Troszeczkę, powinni mieć troszeczkę zimniej głowy, kalkulować na punkty, a oni chcą ładnie, chcą dobrze i czasami to nie wychodzi.
Ten mecz zapoczątkował taką serię trzech, myślę, najważniejszych spotkań dla Was w tym sezonie. Za tydzień macie trudny mecz z Mosem, z, przepraszam, za dwa tygodnie trudny mecz z Mosem Wola.
Tak. Za dwa. Mhm.
No właśnie, to też będzie taki mecz, można powiedzieć, z gatunku o sześć punktów.
Tak, każdy mecz jest o sześć punktów, te dwa następne będą sześć punktów i myślę, że M O S wygrywając z nami będzie miał gwarantowane miejsce poza barażami, natomiast przegrywając z nami dalej będzie musiał walczyć. My natomiast utrzymujemy się dalej, nawet jeżeli byśmy wygrali te dwa następne punkty, możemy zająć jeszcze przy dobrych układach nawet ósme miejsce, które by nas promowało handicapem własnego boiska przy meczach barażowych.